Magda Pisarska Naparty. Nie, nie, nic poza mną nie dostaniesz. Wpatrzone spojrzenie, śniadanie do łóżka. Właściwie to wolisz kawę i wystawione usta, i głaski zawsze ciepłe i pełne miłości, i ten prąd, co cię mami, gdy cię ściskam. I jeszcze dostaniesz kompresę na gardło w chorobie. Będziemy leżeć i grzać ciało przy ciele. I inne dostaniesz ode mnie życiele. Bida z nędzą, powiadasz, jak dla ciebie. Liczysz i liczysz. Maczkiem druczki zapełniasz w spoinach sercowych. Bez dwóch zdań ci nie pasuje. Nie zgadzam z wytyczną, krzywa jakaś, za bardzo na miękko, za bardzo oddana, a zmysły popieści ci panna bardziej skalkulowana. Godziny pracy przy tobie rozliczy. Biznes to biznes. I grafik ułoży łóżkowych igraszek. I z domu ucieknie, gdy grypa cię złoży. Tak lepiej, tak prościej. Jasny przekaz parowania pod wspólnym mrozem szczęśliwości. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.